Siemanko, z tej strony CzaRooo. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić zasłużoną nagrodę, która się pojawi już jutro i K W dwa, który jest taką powiedzmy lodówką na tierze szóstym. Jeśli wam się film spodoba, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Ja już nie przedłużam, zapraszam was do oglądania. Dobrze, losowanie na tiery siódme i piąte, więc w miarę fajne, tym bardziej, że nie ma artylerii. Dobra, słuchajcie, e, tak na szybko przedstawię wam e, nagrody, jakie będą w tym roku. W tym momencie będą wam się wyświetlać, nie będę wszystkiego wymieniać, bo tego trochę jest, ale przedstawię te najciekawsze. Jeśli przykładowo macie konto w wocie, tak od powiedzmy do roku, do roku, w sensie zrekrutowaliście się przykładowo, nie wiem, założyliście konto wczoraj albo rok temu, czy coś takiego, mniej więcej do roku czasu, jeśli macie konto, to otrzymacie takie dosyć skromny podarunek, bo milion kredytów, e, jakiś tam jeden uniwersalny podręcznik, trzy dni konta premium, pięć e, rezerw na kredyty i tak dalej. E, powiem wam szczerze, że spoko sprawa, tym bardziej, że jak długo nie gracie w WOTA, a jednak dostajecie to powiedzmy za, jako zasłużoną nagrodę, dostajecie takie e, prezenciki dla takich początkujących graczy, spoko sprawa. Jeśli gracie ponad rok, macie już do odebrania cztery czołgi e, premium. E, czyli chodzi tu oczywiście o Super Chapiego, K W jeden z magazynkiem, V-kę niemiecką e, z trollem tego lighta i T pięćdziesiąt myślnik dwa. E, szczerze spoko sprawa i od tego momentu, w sensie jeśli przykładowo, nie wiem, macie dwa lata służby, dostajecie te czołgi i dostajecie dwa żetony, ponieważ za każdy jeden rok służby dostajecie jeden żeton więcej, więc mniej więcej to tak wygląda. Wow, na nieskupionym celowniku go trafiłem. Magia na odcinku się dzieje. Ej, mniej więcej też dostajecie już e, nie tylko kredyty, ale również tysiąc obligacji. I z ciekawszych jeszcze rzeczy to macie opcję w tego, opcję e, za tego, za ten żeton e, z wzięcia sobie załoganta, choć szczerze bardziej polecam obligacje. Postaram się tutaj podjechać. Jeśli macie ponad cztery lata, to możecie odebrać dwa kolejne czołgi. No nieźle to teraz wszystko dzisiaj trafia. Nie spodziewałem się tego szczerze. Macie do obrania, od, od, ten, od czterech lat, jak macie ponad cztery lata, to macie do odebrania Super Hellcata jeszcze i tego nowego Panzera cztery. Z takich ciekawych rzeczy. A i co? Myślał, że bezkarny będzie. Szczerze strzeliłem tam dlatego, że były dwa czołgi po prostu w celowniku, więc w któryś musiałem trafić.
Dobra, lecimy po jakiś rekord. Nie no, to nie mogło, no nie no, passa się skończyła już. Nie mogło tyle razy wchodzić. Dobra, jeśli macie te, mówię, powyżej czterech lat, to jeszcze otrzymać dodatkowo jeden podręcznik uniwersalny więcej. Jeśli macie od siedmiu do dziewięciu lat, otrzymacie tym razem nie tysiąc, a dwa tysiące obligacji i zamiast milion, półtora miliona kredytów. Dobra, spróbuję z tego Tygrysa jeden ściągnąć. Dobra, chodzi o samego fraga już. Nie udało się. Kurde, teraz miałbym opcję Excalibura. Dostaniecie też jeden podręcznik uniwersalny więcej. To zamiast dwa, to tym razem dostaniecie trzy podręczniki uniwersalne. I będziecie mogli mieć opcję zabrania e, fioletowego wyposażenia. E, poza tym dostaniecie zamiast pięciu e, rezerw na kredyty, będziecie mieli dziesięć do odebrania. Jeśli macie od dziesięciu do trzynastu lat e, stażu, czy od dziesięciu do trzynastu, czekajcie, tylko jeszcze spróbuję tego skorpiona zdjąć. O kurde, szkoda. To wtedy macie już nie dwa tysiące obligacji, a trzy tysiące obligacji. Poza tym e, ma, zamiast dziesięć rezerw na kredyty otrzymujecie dwadzieścia rezerw na kredyty. I to mniej więcej o tyle się powiększa. Jeśli macie, jesteście, nie wiem, beta testerami i tak dalej, to tak naprawdę za bardzo nic się nie zmienia. No, mniej więcej to tak wygląda. Dostajecie naklejki i tak dalej. To tak mniej więcej wygląda. Zadaliśmy tysiąc siedemset, trzy fragi. Fajne, fajnie te strzały powchodziły. I mniej więcej tak się prezentuje, pre, prezentują te, prezentuje zasłużona nagroda. Napiszcie w komentarzu, czy wam się osobiście podoba. A my przejdźmy do kolejnej bitwy. Dobra, tym razem losowanie na, szóste, na szóstki i siódemki bez e, piątek, jak było wcześniej. I niestety mamy jedną artylerię, która może niestety nam trochę napsocić. Chyba szczerze załaduję hejeczka, bo chciałbym go w tej, e, w tym filmie jeszcze przetestować. A tak wracając jeszcze na chwilę do tej zasłużonej nagrody, moim zdaniem fajnie, że dodają co roku kolejne czołgi do tego zestawienia. Tylko szkoda, że jakby to powiedzieć, z roku na rok staje, stają się one coraz gorsze, bo dla przykładu takie T pięćdziesiąt dwa, które jest od dawna, jest ciekawym pojazdem. Podobnie Super Hellcat.
E, czy ta V-ka. Choć ta V-ka może nie jest O P, ale jest spoko, w sensie jest ciekawa. Ale niestety już ten K W jeden, e, z magazynkiem nie siedzi, ch-, z czego wiem, żadne, żadnemu z moich znajomych. Jakoś nikt go za bardzo chyba nie lubi. E, przez celownik, e, D P M i tak dalej. E, podobnie z Super Chaffim, którym za dużo nie oferuje. I tak samo prawdopodobnie będzie z tym nowym pancerem. E cztery. Więc szkoda, że pogarszają te czołgi, że stają się one takie po prostu zwyczajne, że l-, no, no dobra, no za te czołgi się nie płaci prawdziwych pieniędzy, jak za B Z, ale nie chodzi, żeby te pojazdy były B Z-ą, ale żeby były chociaż ciekawe, no. Mi się wydaje, że te wymagania nie są aż tak duże. Chociaż dla W G, no to różnie bywa. Oni mają wymagania z zbalansowaniem pojazdów drzewkowych, to zdaniem dobrej, dobrego czołgu za nagrodę też pewnie mają. No niestety tylko sto osiem. Jakbym prawdopodobnie miał P P K, to bym przebił. Szkoda, że nie w kadłub poleciało. Hmm. No i tyle było z testowania mojego heczka. Dostałem spota stąd dokładnie. Niestety artyleria nam zadała dwieście siedemdziesiąt. I właściwie to jest przykra sprawa, że jak gracie K W dwa, on jest mega duży. To często artylerie lubią w niego strzelać. Jest wysoki, jest duży i jest jeszcze wolny, więc nie ma zbyt bardzo opcji manewrowania, jak czołgami śre-, jak to ma się, jak to ma miejsce na czołgach średnich. Hmm. Tak naprawdę oddaliśmy na ten moment tylko jeden strzał. Chciałoby się więcej. Tylko trochę wolno rozwalali tego P czterdzieści trzy, a to mocny pojazd nie jest. Hmm. Ciekawe. Nie wiem, czy na miejscu Isa bym tak jechał jak szalony. Jakby tylko tego K W dwa sprząt tego spotnęli. Niczego więcej nie wymagam, ale jakby spotnęli, to miałbym opcję wychylenia się. No niestety spota dostałem. Prawdopodobnie stąd. Tam z lewej... Z tego krzaczka po lewej stronie, tutaj.
Dobra. Hmm, T dwa dziewięć tam stoi, A T osiem tu. Dobra, mo-, trzeba <clears throat> się obrócić na tego L T K, bo ten L T K może coś spotnąć. No i spotnęł. Tak samo my też trochę spotnęliśmy. Szczerze, walniemy w tego, tego dziada. Nie spodziewałem się, że on się ruszy. Mogłem poczekać z tym strzelaniem, szczerze. Teraz tego trochę żałuję, ponieważ myślałem, że to bot jest. Nie, że będzie tam tak stał i stał, i... ale się niestety zawiodłem. Przeliczyłem się trochę. Tego się K W dwa nie spodziewa. No nie spodziewał się, oberwał i ma teraz za karę, no. Za bardzo do przodu podjechał, powinien w tym rowie siedzieć. Stał w zbyt bardzo otwartym miejscu. Tam pojechał nasz Sherman z magazynkiem. My raczej bicia na Black Prince'a mieć nie będziemy. Chciałbym spróbować tego A T osiem jakoś przebić, choć wątpię, żeby ta misja się powiodła. Black Prince'a też będzie trudno. W ogóle już tam żadnego gościa nie ma, co mnie martwi. No właśnie. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Jest problem, wam powiem. Chyba że te... O, o, nie będę mu blokować. Nie będę... Żeby się ten... Żeby chłopak go rozwalił, bo... Problemik mamy. Naprawię w tym momencie tą. Eee, zbiornik z paliwem, żeby mnie czasem nie podpalił. A ja bym chyba szczerze po tego magazynka pojechał. Leci strzał i poleciał. Trafiliśmy go, tylko nie wiadomo za ile. Nie wiem, czy wy też macie taki błąd, że, e, po trafieniu w kogoś i jednocześ-, jednoczesnym waszym zniszczeniu nie otrzymujecie często damage'a. W sensie nie pokazuje wam się tutaj w statystykach. Jestem ciekaw, czym to jest, e, z czym to jest związane. Bitwa wygrana piętnaście osiem. Dwa strzały oddane takie, powiedzmy, one-shotujące, więc można powiedzieć, że jestem zadowolony. A jak wam się podoba K W dwa? Bo jestem zupełnie szczerzy, czy macie K W dwa? Jak tak, napiszcie w komentarzu, bo jest to interesujące. Ilu z was ma w K W dwa? Może niektórzy sprzedali. Ja przykładowo dawno sprzedałem K W dwa, niedawno odkupiłem.
Chyba tak parę tygodni temu odkupiłem. I mi się szczerze bardzo fajnie nim gra. Taka fajna zabawka, podobnie jak ostatnio prezentowany Hetzer. Ale no, jeśli chodzi o poziom, jaki prezentuje Hetzer, jednak jest wyższy jak na jego tier. Dobra, trafiliśmy go tu dokładnie za czterysta dziewięćdziesiąt trzy. Dwa fragi. Można powiedzieć, że udana bitewka. Minus piętnaście tysięcy. Jak gracie K W dwa, musicie się też przyszykować na, e, na utratę kredytów dosyć mocną, dlatego że po prostu na zwykłych pociskach się na tym pojeździe nie opłaca grać, tylko na tych goldowych i ewentualnie hejkach. Dobra, jeśli wam się film spodobał, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, bo tak wspomożecie mój kanał. Napiszcie w komentarzu, czy macie, ga, macie tego K W dwa i czy wam się, e, podoba najnowsza, e, najnowsza nagroda za służbę. Dobrze, to do usłyszenia, cześć.